Trasa w tym roku, no staraliśmy się, żeby tego, żeby wody była odpowiednia ilość w błocie. Zresztą widać chyba na trasie, po mnie, po zawodnikach, jaka jest trudność.
Bardzo fajna formuła. Mirek tutaj się bardzo postarał, zadbał o te wszystkie szczegóły, a ta formuła to chyba najfajniejsza. No, absolutny luz, bez napinki, wszyscy gdzieś tam zmagają się z sobą i to zdecydowanie widać, że walczą nie między sobą, a z sobą, ze swoimi wykonami.
Ten, kto przebiegł, szczególnie po wczorajszej ulewie, te dzisiejsze trasy, będzie pamiętał je na długo i myślę, że miał dużo, dużo frajdy, dużo zabawy i dużo satysfakcji.
Najlepiej oznaczona trasa w ogóle z wszystkich imprez, jakich brałem udział, a brałem ich wielu. A, a ten rzeźnik, no kurwa, no wszędzie błoto, no wszędzie błoto, yy, miażdżące, miażdżące warunki.
O T, O T K, O T K, rzeźnik!
Jeszcze tylko trzydzieści, to już z górki.
No i generalnie tam nogi odmoczone, pęcherze, ale jestem strasznie zadowolony.